Witajcie w kolejnym fotozwiadzie. Ja mam na imię Jan i mówię do Was z Norwegii. Jest godzina czwarta trzydzieści. Właśnie jestem nad fiordem i zmierzam do mojej ulubionej miejscówki. Mam zamiar tam rozłożyć namiot i fotografować. Oczywiście ptaki. No może nie oczywiście, ale głównie spodziewam się ptaków.
No dobra, <laughs> uporałem się już z rozstawieniem namiotu. Trochę to zajęło. No jak się chce ustawić tu ten cały sprzęt do vlogowania i inne rzeczy, no to niestety. Na razie mam ustawiony czas jeden do czterystu I S O tysiąc. Za chwilę będzie jaśniej i będę mógł wejść na troszeczkę wyższe parametry. W tej chwili mam tutaj po mojej lewej stronie parę ostrygojadów. Przyleciały też krwawodzioby. Na razie wszystkie ptaki są daleko, ale spokojnie na pewno się zbliżą. W tej chwili jest kompletny odpływ. Później woda będzie się podnosiła i liczę na to, że zepchnie ptaki w moim kierunku. Konwertera nie chcę zakładać. Krwawodzioby właśnie urządziły koncert. Na razie są daleko, ale mam nadzieję, że się zbliżą. Słychać też przelatujące co jakiś czas bekasy, które swoim charakterystycznym beczeniem dają znać, że to ich terytorium. Jest wesoło, mimo tego, że ptaki nadal są daleko. Jest godzina szósta siedem. Woda zaczyna się podnosić, a ja dalej bez zdjęcia. Ale mam teraz po lewej stronie dwa ostrygojady. Jest szansa, że im zrobię zdjęcie. Trzymajcie kciuki. No i odleciały. I tyle je widzieli. Ach. Cóż zrobić? Taki już żywot fotografa natury. Siedzą teraz tutaj po prawej stronie bardzo daleko. Zobaczymy, może woda je zepchnie. Przed chwilą jakiś świergotek się nade mną zlitował i wylądował tutaj, jakieś osiem dziesięć metrów ode mnie. Jest dobrze, a teraz mam przed sobą krwawodzioba. Dobra, przestaję gadać i spróbuję w końcu zrobić jakieś zdjęcia, bo woda jest coraz wyżej. I za chwilę będzie, jak to mówią, po ptakach.
Jest kilka krwawodziobów. Dają niezły koncert. Jeden tu się bardzo rozgadał. W końcu coś się dzieje. Super. Woda podnosi się coraz bardziej. Nie wiem, czy jeszcze coś uda się dzisiaj sfotografować. Ostrygojady trzymają się daleko. Krwawodzioby też gdzieś poleciały. Przerwa na kawę. Należy mi się. Spałem dzisiaj może ze trzy godziny. Wstałem o trzeciej piętnaście. Tak to jest, gdy zaczynają się tak zwane białe noce. A w czerwcu to prawie w ogóle nie będzie nocy. Jak ja mam wstawać o wschodzie słońca? Nie ma szans. Lepiej o zachodzie. Przynajmniej się wyśpię. Fajnie by było, jakby jeszcze jakiś ptak zechciał się pojawić. Wprawdzie słońce już się dosyć mocno podniosło, ale jest za chmurami, zgodnie z prognozą. Mimo tego, że jest już za dziesięć siódma, światło wciąż jest bardzo dobre, lekko miękkie. Zobaczymy, mam jeszcze może z jakąś godzinę, zanim woda podejdzie pod mój brzeg. Ale ten dzień i tak jest udany, dzięki temu, że wstałem tak wcześnie rano na mojej łące. Zauważyłem pierwszy raz od czasu, jak tam mieszkam, jelenia. Początkowo myślałem, że to koziołek, no bo sarny to do mnie przychodzą bardzo często. Byłem lekko zaspany, ale jak się dokładnie przyjrzałem, okazało się, że to jest młody byczek. Nie wiem, co on tam u mnie robił. Prawdopodobnie byczek szuka swojej chmary, nowego terytorium. Nie wiem, czy on u mnie tam zostanie, no chciałbym.
Zrobiłem mu zdjęcie. Tak jak mówiłem, byłem zaspany, <laughs> więc ustawiłem trochę zły czas. jeden do pięćset, a było ciemno. Nie wiem, czy coś z tego zdjęcia wyjdzie. No i nie zdążyłem też byczka sfilmować, bo dał drapaka od razu. Ja stałem pod światło. Jeleń zauważył odbicie światła w tym wielkim obiektywie i od razu uciekł. Ale był. A propos jeleni, bo ktoś się pytał, czy są. Tak, jest tutaj ich bardzo dużo. Na niektórych wyspach jest po trzysta sztuk, dwieście sztuk. Nawet ostatnio w gazecie było narzekanie rolników, że no, jelenie robią duże szkody, bo, bo zjadają siano z bali. No i oczywiście, żeby zredukować populację, trochę postrzelać. A dlaczego te jelenie <laughs> nie występują w moich filmach? No bo na jelenie to z reguły trzeba wcześnie wstać. A ci, którzy już mnie trochę znają, to wiedzą, że ja za bardzo za wczesnym wstawaniem nie przepadam. <laughs> No dzisiaj jest wyjątkowy dzień. No mam nadzieję, że tych dni będzie więcej, bo warto naprawdę było wstać dzisiaj i zobaczyć tego jelenia. No ale tak jak mówiłem, na jelenie trzeba wstać wcześnie. Jest jeszcze taka sprawa, że to nie jest tak prosto podejść jelenia jak ptaki. Bo te zwierzęta po prostu mają świetny węch. Ptaki reagują bardziej na ruch. Jeleń po prostu może mnie wywęszyć. Plus to, że jak ja będę próbował vlogować i gadać, to już na pewno ta zwierzyna nie podejdzie. Bo najlepiej byłoby po prostu usiąść i czekać, aż jelenie podejdą. I będę próbował zrobić takie filmy. Kilka miejscówek na jelenie znam. No ale <laughs> wiąże się to oczywiście ze wczesnym wstawaniem. Teraz, tak jak wspomniałem, idą białe noce. No i no nie wiem, chyba musiałbym się w ogóle nie kłaść spać. Nie będę za dużo obiecywał, ale zobaczymy, co się w sprawie jeleni da zrobić. A, jeszcze jeśli chodzi o borsuka. Obserwacja Borysa trwa. Ostatni raz widziałem go pod koniec kwietnia. Potem przestawiłem kamerę. No i niestety borsuka nie widać. Pojawił się za to lis. Mam nadzieję, że lis nie przejął w jakiś sposób nory po borsuku. No ale nie wiem. Na razie przestawiłem kamerę w jeszcze inne miejsce. W międzyczasie nagrały się też sarny. Jakieś tam drobne ptaki. Coś w tym miejscu cały czas się dzieje. No ale borsuka brak. Ktoś mi pisał na Facebooku, że po prostu w Norwegii jest teraz zimno, no i te borsuki nie są takie aktywne. Otóż borsuki są aktywne. Bo ja już widziałem dwa przy drodze, no niestety zabite przez auta, więc te borsuki się przemieszczają. No mam nadzieję, że to nie był mój borsuk, który tam właśnie leżał jakieś dwa dni temu. Okaże się, obserwacje trwają.
Będę zdawał relacje. Jak kogoś bardzo interesują sprawy borsuka i obserwacji z tej kamery leśnej, to na moim Facebooku co jakiś czas pojawiają się aktualne wiadomości z nory Borysa. Może i zdjęć nie będzie za wiele, ale patrzcie na tą akcję, którą przed chwilą uchwyciłem. Słuchajcie, mam już wodę prawie pod samym namiotem, ale przed chwilą dwa krwawodzioby wylądowały dosłownie pod moim namiotem. Przez chwilę nie mogłem złapać ostrości. Mówię, co jest grane? A ja tutaj na aparacie zapomniałem, że mam limiter przestawiony i mój aparat łapał ostrość od ośmiu metrów. O tym fakcie zorientowałem się dopiero jak ptaki odleciały, ale udało się zrobić zdjęcia, na szczęście, bo bym się zdenerwował. Super, warto było poczekać. Dobra, dziewiąta pięć, zwijam Majdan. Ptaki odleciały, woda już prawie pod samym namiotem. Czas do domu i na drugie śniadanie. No to namiot zwinięty, plecak spakowany, zdjęcia krwawodziobów zrobione. Dzień fotograficzny można uznać za zakończony. Jeszcze tylko dwie rady na koniec. Za każdym razem jak zwijacie się z miejsca, sprawdźcie dwa razy, czy czasem coś nie zostawiliście. I druga rada, wyróbcie sobie taki nawyk zamykania plecaka. Sprawdzajcie to dwa razy, bo często się zdarza, że opuszczamy miejsce fotografowania i właśnie albo coś zostawiamy, zapominamy o tym, albo nie zapinamy plecaka, nieopatrznie zarzucamy go na ramię i wtedy jakiś obiektyw albo inny drobny element wylatuje jak z katapulty i ulega zniszczeniu. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Foto Zwiadu. Cześć!